W świecie, w którym ludzie zakładają maski, by ukryć swoje intencje, paradoksalnie najwięcej można odkryć wtedy, gdy samemu zakłada się maskę. Ale nie po to, by się schować, tylko po to, by zobaczyć więcej. Udawanie kogoś niegroźnego, nieuważnego, może nawet naiwnego, to nie słabość. To lustro, w którym inni mimowolnie się odbijają. Kiedy sprawiasz wrażenie kogoś, kto nie myśli, co mówi, kto się nie orientuje, kto po prostu jest i nie analizuje, ludzie się rozluźniają, czują przewagę. I właśnie wtedy przestają kontrolować swoje prawdziwe ja. Nie czują już potrzeby udawania, bo w ich oczach nie stanowisz zagrożenia. A to, co ujawniają, kiedy czują się bezpiecznie, jest najczystszą wersją ich natury. Z drugiej strony, milczenie i wycofanie, jeśli odpowiednio rozegrane, również działają jak soczewka. Ludzie będą próbować wypełnić ciszę. Swoimi historiami, swoimi emocjami, swoją potrzebą władzy lub uznania. A ty nie musisz robić nic. Po prostu obserwujesz. To nie jest manipulacja. To świadomość. To wybór, by nie grać w grę na cudzych zasadach. I właśnie dlatego ten sposób, pokazywanie się jako ktoś pozornie słabszy, mniej przenikliwy, mniej obecny, jest jedną z najpotężniejszych metod odkrywania ludzi. Bo działa tam, gdzie wszystko inne zawodzi. Wtedy, gdy prawda wychodzi sama, bo nikt nie czuje potrzeby, żeby ją ukrywać. Ludzie często myślą, że siła polega na byciu cichym, tajemniczym, że przewaga wynika z milczenia. Ale to nie o milczenie chodzi, nie o samą ciszę. Bo w rzeczywistości nie ma znaczenia, czy milczysz, czy mówisz. Znaczenie ma tylko to, czy wiesz, co robisz, czy jesteś świadomy. Można powiedzieć wszystko i dalej mieć przewagę. Można milczeć i dalej być bezmyślnym. Ludzie oceniają powierzchownie, a ty możesz to wykorzystać. Nie przez konkretny sposób zachowania, tylko przez świadomość, która za nim stoi. Czasem milczenie może sprawić, że uznają cię za zagrożenie. Innym razem, że cię przecenią. Ale jeśli świadomie pokazujesz się jako ktoś, kto jest niegroźny, niegroźnie głupi, łatwy do rozszyfrowania, to wtedy zyskujesz coś, czego nie da się kupić. Dostęp do prawdy o ludziach, bo oni sami ją pokażą, gdy przestaną się pilnować. Nie chodzi o to, by być fałszywym.
Chodzi o to, żeby dać ludziom przestrzeń, w której czują się z tobą bezpiecznie. A najlepszym sposobem, by ktoś się odsłonił, jest dać mu przewagę. Udawaną. Pozwól mu myśleć, że ma nad tobą kontrolę. Pozwól mu myśleć, że cię przerasta. Że jesteś otwarty, naiwny, nieskupiony. Niech cię szufladkuje. Niech myśli, że cię rozszyfrował. I wtedy zaczyna się prawdziwa gra. Nie gra w słowa, gra w czujność. Bo kiedy jesteś czujny, nie musisz się ukrywać. Możesz być nawet głośny, pewny siebie. Możesz mówić dużo, bylebyś wiedział, po co to robisz. Bylebyś nie mówił z potrzeby, tylko ze strategii. I to właśnie jest ten poziom, którego większość ludzi nie rozumie. Bo większość mówi, żeby być zaakceptowanym, żeby budować obraz siebie. A ty możesz mówić, żeby tworzyć iluzję, która działa na twoją korzyść. Iluzję niedojrzałości, braku wiedzy, zagubienia. I to właśnie z tej pozycji dostrzegasz najwięcej. Ludzie nie są tak złożeni, jak im się wydaje. Działają według pewnych schematów. Szukają okazji, żeby się wywyższyć. Chcą błyszczeć. A kiedy sądzą, że trafił im się ktoś słabszy, z miejsca rozluźniają gardę. I wtedy pokazują całą swoją konstrukcję, sposób, w jaki traktują innych, sposób, w jaki mówią, jak szybko przechodzą od fałszywej uprzejmości do chłodu, od szacunku do wyższości. Ich mechanizmy wychodzą na wierzch, kiedy nie czują zagrożenia. A ty to widzisz, nawet jeśli oni nie wiedzą, że właśnie się odkryli. To jest przestrzeń dla tych, którzy nie walczą o uznanie. Dla tych, którzy nie boją się, że zostaną źle zrozumiani, bo mają świadomość, że pozory to narzędzie. Pokazujesz im to, co chcą widzieć. Dajesz się pozornie wpisać w kategorię i obserwujesz, jak zaczynają się czuć pewnie, jak coraz bardziej przestają kontrolować swój przekaz, jak coraz więcej prawdy wylewa się z ich gestów, tonu, spojrzeń, drobnych słów, których nawet nie analizują. Z pozycji pozornego głupca możesz czytać ludzi szybciej i głębiej niż jakikolwiek błyskotliwy intelektualista. Bo oni przy tobie nie będą się pilnować. Oni będą sobą, a ty właśnie o to ci chodzi. To nie jest rola słabego. To jest rola człowieka, który zna zasady gry, ale nie musi w niej błyszczeć, który nie podąża za uznaniem, tylko za zrozumieniem. Wtedy, zamiast mówić o strategii, ty nią jesteś. Zamiast kontrolować ludzi, kontrolujesz sytuację.
I nie musisz reagować na pierwsze bodźce, bo wiesz, że najcenniejsza informacja przychodzi wtedy, kiedy inni czują się najbezpieczniej. Niektórzy sądzą, że pokazując siłę, budujesz szacunek, ale pokazując słabość, budujesz przewagę, bo wtedy nikt się nie broni. Ludzie zaczynają działać instynktownie, a właśnie instynkt zdradza prawdziwe intencje. Kiedy ktoś chce się tobą zachwycić, on to kontroluje. Kiedy myśli, że jesteś nikim, nie ma już potrzeby fałszu. I wtedy wiesz wszystko, co musisz. W tej grze nie chodzi o to, żeby zniszczyć przeciwnika. Chodzi o to, żeby wiedzieć, z kim masz do czynienia, zanim jeszcze zadecydujesz, czy warto w ogóle grać dalej. To daje spokój. To zabija iluzję przypadkowości. Już nie zadajesz sobie pytania, dlaczego znowu ktoś mnie zawiódł? Bo ty już widzisz, kto jest kim, zanim jeszcze wypowie 10 zdań. I to nie dzięki temu, że milczysz, tylko dlatego, że jesteś czujny, niezależnie od tego, czy siedzisz cicho, czy opowiadasz historię. Ludzie zdradzają się nie tym, co mówią, tylko tym, co robią wtedy, kiedy sądzą, że już wiedzą, kim jesteś. I tu jest sedno. Udawaj, że już się odkryłeś. Pokazuj miękkość, niepewność, prostotę. Daj im poczucie wyższości. Pozwól im myśleć, że mają kontrolę. I obserwuj. Ich zachowanie to lustro, w którym odbija się ich wnętrze. Kto szuka dominacji, pokaże zęby. Kto potrzebuje kontroli, będzie próbował ją przejąć. Kto jest bezpieczny tylko przy słabszych, zacznie się puszyć. A ty tylko siedzisz i zbierasz dane. Spokojnie, bez emocji. Bo już wiesz, że nie musisz nic udowadniać. Nie musisz udowadniać, że jesteś bystry, silny, przenikliwy. Wystarczy, że pozwolisz innym działać, gdy myślą, że to ty jesteś łatwy do rozszyfrowania. To jest najwyższy poziom przewagi. Nie ta, która wygrywa przez walkę, tylko ta, która wygrywa, zanim jeszcze zacznie się gra. Chodzi tu o coś znacznie głębszego niż manipulacja. Nie po to przyjmujesz określoną postawę, by sterować ludźmi, ale po to, by zobaczyć ich prawdziwe oblicza. Bez masek, bez udawania, bez fasad, które trzymają przy ludziach groźnych czy inteligentnych. To sposób na rozszyfrowanie intencji, które na co dzień są zakryte. Kiedy przestajesz walczyć o uwagę i świadomie tworzysz przestrzeń, w której inni czują się pewnie, ujawniają się naturalnie. A ty zyskujesz coś cenniejszego niż przewagę. Zrozumienie, z kim naprawdę masz do czynienia. Pozdrawiam.